Cześć, jesteście na kanale Pożeraczka Książek, ja mam na imię Zuza i dzisiaj w końcu przyszedł ten magiczny moment na drugi odcinek serii Wyzwania Czytelniczego. Wymyśliłam je dawno temu i jakoś nie powiem, że o nim zapomniałam, bo doskonale widziałam ten słoik z tymi wszystkimi karteczkami, ale jakoś nie miałam ochoty na lektury, jeżeli wiecie, o co chodzi. Nelka, a może ty wybierzesz? Ona uwielbia papier, więc może uda się jakoś to, czekajcie. Nelka! To będziecie widzieć? No, wybieraj. Jedna. Wybrała jedną. I druga. Wybieraj. Tą? Super! I jednak mój pies wybrał. Dziękuję ci, Nelciu. No tak, dziękuję. To jest sprawca tego całego zamieszania. Sprawdzam, czy kamera jest ok. Dobra, jest ok. I co ty mi tutaj wybrałaś? Chłopi. Oczywiście tylko jesień, bo ja czytałam tylko jesień w swoim liceum. Więc to chyba było krótkie. Albo takie znośne. I Dziady, część druga. Czyli w sumie takie krótkie rzeczy. Dziękuję, słodziaku. Jako że za jakieś 5 minut jadę po mamę, żeby zawieźć ją na rynek, to przy okazji skoczę sobie do biblioteki i wypożyczę te dwie książki. I zobaczymy, co to będzie. Dziady i chłopi, jesień. To co? Zabieram was ze sobą. Udało mi się dorwać i chłopów, i dziady. I dziady wypożyczyłam jakby wszystkie w jednej książce. I właśnie zastanawiam się, czy jakby jak już wszystkie książki jakby od dziadów mam w jednej, bo nie było po prostu pojedynczych dziadów w drugich, to czy jakby nie zrobić dwóch w jednym, nie? Że teraz przeczytam dziady drugie, ale w drugim, jakby trzecim odcinku tak naprawdę, przeczytać od razu dziady trzecie i dziady czwarte, bo z tego <laughs> dobrze pamiętam, nie ma dziadów pierwszych. I po prostu następny odcinek po prostu nie byłby o dziadach po prostu. No bo potem, wiecie, wypożyczać znowu tę samą książkę dwa razy, no to tak jakoś mi nie po drodze. Lepiej byłoby po prostu wypożyczyć coś innego.
No właśnie się zastanawiam i chyba to byłby dobry pomysł, jakby od razu następny odcinek był po prostu o dziadach. Dobry pomysł czy nie dobry pomysł? Nie wiem. Ale się zastanawiam. Po prostu. Ja się z wami witam po kilku dniach, a tak chyba naprawdę to nawet i po tygodniu, już nawet nie pamiętam, kiedy zaczęłam nagrywać jakby część, w której idę do biblioteki i wypożyczam te książki, ale przyszedł czas, żeby, że tak powiem, zabrać się za te lektury. I na pierwszy ogień biorę Dziady i zaraz sobie sprawdzę, czy naprawdę Dziady część druga to jest tylko jakieś 18 stron? Seriously? Teraz tak nagle, bo ja jakby nie pamiętam tego, nie? Ale moment. Tyle jest Dziadów części drugiej. To jest jakieś 23 strony. Przecież ja to przeczytam w 15 minut jakieś. Masakra. No dobra, to czytam Dziady i u mnie przed Dziadami drugimi jest coś takiego jak Upiór i też to przeczytam. I co, za jakieś 20 minut powiem wam, jak mi się podobało i tak dalej. Także co, zaczynam. Przed chwilą właśnie skończyłam krótką drugą część Dziadów i tak jak dobrze pamiętam, to był po prostu obrzęd tego święta i wywołanie tych duchów, Józia, Rózi, tego pana, widmo. No co, to miało chyba tylko po prostu nam pokazać, jak to wyglądało i że osoby, które nie zaznały trosk, były złe i osoby, które, nie wiem, nie zamartwiały się czy coś takiego, nie pójdą do nieba. Bo jakby takie są kary za przewinienia tych dusz. Także ja jutro sobie przeczytam Chłopów, Jesień. No jakby mi się nie ma tutaj co podobać, bo tego tak naprawdę jest tak mało, że się moim zdaniem w ogóle nie da ocenić, jak to wybrzmiewa. No bo co mogę powiedzieć na podstawie tego, że praktycznie cały czas powtarza się to samo, bo chór powtarza za guślarzem 4 ostatnie linijki tego, co on powiedział, więc najwięcej jest cicho wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie i potem w imię Ojca, Syna W imię Ducha, Syna, Ojca, coś tam. Idźcie dalej, nie? I odwołuje te duchy. I to praktycznie to się wszystko powtarza. Także to było takie nijakie po prostu, <laughs> moim zdaniem. Idę spać. Widzimy się rano, bo już jest po północy. Chwilkę. Mam nadzieję, że skończę jutro jesień. Także dobranoc. Mój pies już śpi. Ja też idę. Narka. Witam Was serdecznie. Jak to mówi jedna dziewczyna na TikToku. Jestem z psami na dworze. Jest niedziela, godzina 10. I ja przed chwilą też wstałam. I tak jak widzieliście, skończyłam Dziady. Zaraz zacznę czytać Chłopów jesień. A to nie jest długie, więc myślę, że tak, nie wiem, te 100 stron, czy tam 140 przeczytam w miarę szybciutko. Chociaż to są chłopi, może być ciężko. Ale się postaram, żeby jeszcze dzisiaj zacząć kolejny film, ponieważ potem mam cały tydzień zawalony i nie będę miała, że tak powiem, trochę czasu, żeby usiąść, nagrać cokolwiek. Także zabieram Was ze sobą na nasz spacer. Jeden pies i drugi pies w kadrze. Proszę bardzo. Idziemy na taką polanę za mój blok. W sensie sobie za dwoma blokami. I one tam sobie hasają. Jest spoko. Kawałek natury w środku blokowiska. Chodź, chodź, chodź. Zostaw. Także co? Popatrzcie na widoczki i zaraz będę wracać do czytania. Zapomniałam, jak trudny język jest w tych chłopach. I jakie słowa to w ogóle są. To po prostu jest nie do ogarnięcia.
Wcale nie zasnęłam ze słuchawkami, na których leciał audiobook Chłopów i wcale później nie przyszedł do mnie chłopak i nie oglądaliśmy polskich komedii i nie potem jakby nie wróciłam do czytania lektury. I wcale dzisiaj nie jest godzina 14, a ja za jakieś 40 minut muszę wychodzić do pracy, a jestem na stronie 90. Ale nie, dzisiaj skończę. Na te 90 stron, które teraz przeczytałam, mogę powiedzieć, że ta książka jest strasznie nudna i strasznie głupia moim zdaniem, bo oni nie robią nic innego, tylko narzekają na wszystko. Wszyscy na siebie wrzeszczą, wszyscy są w gorącej wodzie kąpani, wszyscy, nie wiem, rzucają sobie kłody pod nogi, żeby ktoś miał gorzej od nich. I tyle. Cześć Wam, przychodzę do Was z podsumowaniem, że tak powiem, i moją recenzją przeczytanych lektur. Jakieś 15 minut temu skończyłam Chłopów, ale musiałam się posiłkować audiobookiem, bo było to dla mnie zbyt nudne do przeczytania, powiem wprost. Chłopów oceniłam na jedną gwiazdkę, a dziady na dwie. Dlaczego? Dziady były po prostu opisem dziadów jesiennych, gdzie jest tam obrzęd właśnie przywoływania tych duchów i tak dalej, ale nie rozumiem jakby zamysłu, że pytają się tych duchów, czego one potrzebują i w momencie, kiedy one mówią, czego one potrzebują, oni tego nie dadzą, bo nie, bo musisz poczekać jeszcze 3 lata, żeby to dostać. No to skoro pytają się was, żebyście im to dali, ale nie dacie tego, bo muszą poczekać jeszcze 3 lata, to na cholerę je wzywacie. Jakby no, nie rozumiem tego za bardzo. Przepraszam za piski w tle, jest to mój szczeniaczek, który bardzo chce wyjść, ale nie może, bo musi się załatwić na matę. No i dlatego dałam 2 gwiazdki, no bo jakby nie rozumiem sensu przywoływania duchów, skoro nie chce im się pomóc. I mówi się im, że a dobra, poczekasz sobie jeszcze, nie wiem, 3 lata, zanim dojdziesz do tego raju. Jakby rozumiem, że to ma być jakaś forma zadośćuczynienia, ale czemu winne są dzieci, które miały po prostu dobre dzieciństwo, po prostu zmarły? Czemu jest winna dziewczyna, która no, nie wyszła za mąż?
Bo po prostu nie chciała i nie miała ochoty jeszcze wychodzić za mąż. Jedynym jakby logicznym argumentem, że nie pomogli temu facetowi, to jest to, bo on po prostu był zły. I tyle, ale brak pomocy dla dzieci, które zmarły, bo na przykład, nie wiem, może były chore, albo się wyziębiły i tak dalej, po prostu nie zaznały troski w życiu, no bo kurde nie miały jak, bo były zbyt małe, żeby jakby dożyć tych chwil, w których miałyby te troski, jest dla mnie debilny. I dla mnie jest też debilne odmówienie pomocy dziewczynie tylko dlatego, że ona stwierdziła, że ona nie chce wychodzić za mąż. No i teraz chłopi. Jeżeli chodzi o chłopów, to mam jeden zarzut. Albo więcej, ale jeżeli chodzi o zarzut, że tak powiem, konstrukcyjny, słowny, gramatyczny, ten język był okropny, nie dało się tego czytać, ale ja wiem, że to po prostu jest, no, język ewoluuje, język się zmienia, taki był wtedy i no, trzeba to przeboleć. Ale przez taki język właśnie większość osób nie rozumie, co się w ogóle dzieje w tych książkach. Ale za każdym razem, jak czytałam po raz kolejny słowo juści, to no po prostu myślałam, że ja rzucę tą książką albo wyciągnę sobie te słuchawki, bo tak jak powiedziałam, musiałam się posłużyć audiobookiem do chłopów. To po prostu tak mnie mierziło. No nie mogłam tego słuchać, naprawdę. Za każdym razem, jak już słyszałam słowo na J, to wiedziałam, że to będzie juści. No kurczę. Używali tego jak przecinka. A jeszcze jak się w tym śmiali, to już w ogóle była tragedia. Też nie rozumiem tego fenomenu, bo jedyne, co ja tam jakby odebrałam, jakby wiecie, z czysto teoretyczne fabuły, a nie jakiś tam metafor, znaczeń, symboliki i tak dalej, to tam każdy jest dla siebie wredny. Tam każdy chce jakby udowodnić, że to on ma rację, to jemu jest wszystko należne, że dlaczego on tyle haruje, a nie ma nic, dlaczego ktoś ma lepiej, dlaczego on nie może tak mieć, każdy na siebie nagaduje, każdy plotkuje o każdym, każdy jest dla siebie po prostu wilkiem w tej wsi. Nawet, kurczę, ojciec do swoich dzieci ma problem o to, że one chcą mieć swojego, chcą mieć swoją ziemię, którą oni jakby ogarniają. W sensie ogarniacie to, że oni pracują na jakiejś ziemi dla niego i oni stwierdzili, słuchaj, może ty nam oddasz tą ziemię, skoro i tak my na niej pracujemy, ty w ogóle na niej nic nie robisz, tylko my ją ogarniamy, to może tam nam zapisz w testamencie, że to po twojej śmierci będzie nasza ziemia. A on powiedział nie i koniec. Jakby, bo to jest jego i on może zrobić z tym, co chce. Też w ogóle bicie kobiet i w ogóle śmianie się z tego, heheszki, super.
Jakieś obrzydliwe komentarze i w ogóle to, że Boryna ma 60 lat i żeni się z 20-latką. Czy ja wiem, że takie rzeczy były normalne, ale jakby czytanie o tym w dzisiejszych czasach i jeszcze, nie wiem, wychwalanie tego, w sensie, no nie mówię, że akurat to jest wychwalanie, ale wychwalanie jakby tego jako dzieła jest dla mnie takie... Możemy znaleźć czegoś innego, co wychwala fajne rzeczy. Come on. Także chłopów oceniłam na jedną gwiazdkę. Jakby no nie mogłam, no. Jakby za każdym razem jak czytałam i na przykład był taki moment, w którym Jagna nie chciała ścinać włosów, bo dziewczyny w Warszawie nie ścinają włosów po ślubie, a matka zaczęła na nią drzeć, że ty jesteś ze wsi, w głowie ci się poprzewracało, chcesz robić po swojemu, nie można tak. Bo to są tylko głupie włosy. A ktoś zaczął jej mówić, że zetniesz, jak Boryna ci owinie ten warkocz wokół głowy i zacznie cię przez to mieć łatwiejszy dostęp do tego, żeby ci bić. I mam takie, co się dzieje? O co chodzi? Albo moment, w którym Kuba umiera. U niego było z 5 osób. W momencie, kiedy wszyscy już wiedzieli, że on nie przeżyje i nikt nie wziął go, nie zaciągnął na jakiś wóz, żeby go zawieźć do lekarza. W ogóle w momencie, kiedy Witek mówił, co się dzieje i temu, który był uznawany za lekarza i tej Jagnie, no kuźwa nie pamiętam, jak on miał na imię, Augustynowa czy coś takiego, oni go po prostu olali. Oni stwierdzili, a weź mnie, co ty mi tu gadasz? W ogóle jedna mu powiedziała, że jej niepotrzebny jest lekarz, tylko ksiądz. I w końcu tego księdza nie przyprowadziła, bo stwierdziła, że po co. A ten Jędroży, czy jak mu tam było, powiedział, że tak, on się będzie nią opiekował, poszedł na wesele i pił. I zostawił faceta, który umiera, po prostu w stodole. Wszyscy się bawili na weselu, a facet umierał. Centralnie obok. Centralnie obok, bo potem się przeniosło to wesele, czy te poprawiny do domu Borynów, a on umierał w stodole od Boryny. No kurczę. Także to są moje przemyślenia na temat tych dwóch książek. A jeżeli chodzi o Dziadę, to może dam 3 gwiazdki. Zobaczymy. Zobaczymy, bo podobało mi się, fajne to było takie uduchowiające, <laughs> można by rzec, ale chłopi nie.
Chłopi jedna gwiazdka. Nie, w ogóle totalnie, totalnie tego nie rozumiem. Może jeżeli bym przeczytała całość, miałoby to jakieś większe znaczenie, ale obowiązkowa jest tylko jedna część i dla mnie to jest totalnie bez sensu. Tam każdy chce każdego udupić. I jakby to po prostu pokazuje, jacy ludzie są okropni i nic, nic poza tym. Totalnie nic. Także żegnam się z Wami. Kolejny odcinek wyzwania lekturowego zakończony. Następny, tak jak powiedziałam, będzie z kolejnymi częściami Dziadów, skoro już je tutaj mam i mam je wszystkie. Także raczej losowania nie będzie na początku, ale już czwarty odcinek będzie znowu z losowaniem. Także napiszcie mi, jakie Wy macie zdanie o tych dwóch lekturach. Lubicie, nie lubicie, czy w ogóle czytacie lektury, czy nie. Do następnego odcinka. Przytulam Was ciepło. Miłego dnia, bądź nocy, w zależności od tego, kiedy to oglądacie. Miłego czytania i do następnego odcinka. Pa!